Zdarzają nam się różne rzeczy, tak jak mi ostatnio się zdarzyło wyrwać e, i, i zagalopować w swoich prognozach pogody.
Hmm.
Wpisałem się w historię telewizji swoim.
To może zdradźmy, co się wydarzyło osobom, które aż tak bardzo nie śledzą tego, co dzieje się w telewizji. Zabluźniłeś po prostu na wizji.
Tak, po prostu nie wiedząc, że jestem na wizji, e, przeklnąłem, użyłem nieparlamentarnego słowa. No te emocje sięgnęły zenitu. Ja nie mając świadomości, że jestem na antenie, po prostu e, użyłem tego chyba najbardziej znanego polskiego słowa z tym takim długim, przeciągłym R. Ale sam się przekonałem, jaka to jest fala. Wiesz, to po pięciu minutach było już wszędzie, a po godzinie pisali ludzie do mnie z różnych stron świata, od Stanów Zjednoczonych po, po Nową Zelandię.
Ale co pisali?
Gdzieś. Wiesz co? Powiem ci szczerze, że na początku mnie zmroziło. Nogi mi się ugięły i mówię, kurczę, no to pozamiatane, teraz będzie dym.
Mhm.
Natomiast <laughs> gigantyczna ilość komentarzy była super, fajnie, pokazali, pokazałeś normalną twarz, jesteś normalnym facetem, każdemu może się zdarzyć. Kiedy stałem się wiralem i jako człowiek pralka e, przeleciałem przez internet, no to moja bratanica w Zielonej Górze, kochana Zosia, e, przyszła do mnie i mówi: wujek, zna cię cała moja klasa, opowiedz mi, co to był za incydent.
Spodobała Ci się rolka, spodoba Ci się cały podcast. Wejdź na YouTube'a R M F Show.